Nic nie dadzą, bo są rozstawione. Możecie jeszcze palać.
No
Biega na... Jeden jest w rotacji, a, e, a drugi na tym. E, a...
Smokować? Wchodzimy? Dawaj, dawaj, dawaj.
Boże, zasięgnik plantuje. Dostaję, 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 dostaję. Zaplantowałem.
Dobrze, twoje poświęcenie nie pójdzie na marne, kurwa.
Cieszę się. Defuję, defuję.
Czysto?
Defuję, gościu defuje, myszek!
Przejebane. Dobrze, kurwa nie!
Myszek! Odinstaluj tą grę!
No co ja ci poradzę, że się przytulił do ściany? Co ja poradzę? Ja nic nie poradzę. Taka moja rola.
Kurwa, nie no! Ja, ja mówiłem, że on w Psichoperze powinien siedzieć.